Progres w jeden dzień, taki jak rok pływania.
Weszła rufa, więc jestem super zadowolony.
Czego się nauczyłem? Skakania, trzysta sześćdziesiąt downwindu, yy, Heinekena, prawy, lewy hals.
Rufy, race jibe, sztagi zaczynają wychodzić, skoki, także jest gitara.
Sztagu, zmiany stóp, race jive'a, no i utrwaliłem rufę. I mój oryginalny manewr, który nie wiem, co to jest, ale kręcę wingiem na rufie, jak wiecie, jak trzeba.
Pompować. Zwrot przez rufę wychodzi prawie. Trochę trzeba jeszcze umieć odjechać na palcach. I inne cenne rady. Naprawdę warto tu przyjechać. I jeszcze tu wrócę.
Super, mega, polecam wszystkim. Myślę, że jak czy ktokolwiek, czy ktoś umie coś więcej, czy dopiero początkujący, ja się jeszcze nigdzie nie uczyłam tak dużo jak tutaj. Nauczyłam się robić sztagi z pięt na palce, na obu halsach, również sztag z palców na pięty, race jive'a, jakieś próby do trzysta sześćdziesiąt, nawet jedna mi już wyszła, prawie wychodzi, a oprócz tego też racingowo, halsówki, nie halsówki i skakać. Także polecam bardzo, mi się super podobało. Woo!